Hej, witaj, zapraszam na nasz kanał. Zobacz, jakie fajne rzeczy tutaj robimy. Skoro już jesteś, no to zapraszam Cię do obejrzenia tego filmu, a wszystkich miłośników dobrego eksperymentu zapraszam. Od razu uspokajam, że nie, nie mam żółtaczki. Twarz sobie specjalnie na żółto pokolorowałem w programie, ale za to łapki, no niestety, no, są żółte. Nie, to nie jest wina tego, że nieostrożnie bawiłem się kwasem azotowym, jest to wina zabawy z barwnikiem, który jakby nie patrzeć też ma grupy nitrowe, czyli pochodne kwasu azotowego. pięć. Zapraszam. Film ten w całości jest sfinansowany przez naszych patronów, oto i oni. Zapraszam Was do dołączenia może jako patronów, gdy uważacie, że tworzę fajne rzeczy i chcecie, żeby ten kanał jeszcze szybciej się rozwijał. Dołączcie do naszych patronów. Ponieważ poprzedni film przypadł Wam do gustu, postanowiliśmy, że zrobimy kontynuację tego filmu. Jest to dosyć ciekawy temat. Barwniki to jest zawsze coś, co widać od razu, że w chemii organicznej coś działa, funkcjonuje. Jest to jeden z bardziej efektownych działów chemii organicznej. E, oczywiście jeszcze wchodzą estry i tak dalej, ale no to dzisiaj pokrótce omówimy sobie kilka barwników, jakich przeprowadziłem syntezy w ostatnim czasie. Jest tego naprawdę sporo, więc musimy się sprężać. Moi widzowie z naszego Discorda, zapraszam na naszego Discorda, zaproponowali mi, abym podjął współpracę z dwoma kanałami. Mnie to się bardzo spodobało, e, zwłaszcza że zobaczyłem te kanały na początku, przejrzałem. Tym sposobem zaczęliśmy współpracę z Gablaw oraz Znitrowani. Kolejność stron nie ma znaczenia, nie ma po prostu, no, mam dwie strony wolne dla tylko dlatego. Do syntezy barwników zachęciły mnie dwie rzeczy. Po pierwsze, jest to dosyć ciekawy temat, no bo barwniki no to zawsze coś kolorowego, coś się dzieje, prostsze, trudniejsze, ale efektem końcowym nawet w bardzo małych ilościach jest zmiana koloru. W przypadku nawet bardzo, bardzo śladowych ilości barwnika, który powstaje, zazwyczaj jest jakieś zabarwienie, zmiana zabarwienia, więc stosuje się to na przykład w fotometrii, czyli do badania substancji za pomocą kolorów. Tylko że już nie ludzkim wzrokiem, chociaż i tak się zdarza, stosujemy bardziej wyspecjalizowaną aparaturę. Nazywamy to analizą fotometryczną. Jednym z podręczników do niego, który już kilka razy pojawił się na naszym kanale, jest analiza fotometryczna pana E M Korenmana. Dla mnie książka, która ma tysiące opisów, troszeczkę porozrzucanych po książce moim zdaniem, jeśli byśmy jakieś reakcje chcieli wykonywać, ale dla uważnego czytelnika kryją się tam naprawdę niezłe niespodzianki, na podstawie których można przeprowadzić mnóstwo ciekawych, bardzo ciekawych reakcji w bardzo prostych warunkach. Dwa. Podczas jednej z moich wizyt w sklepie chemicznym, takim profesjonalnym sklepie chemicznym, doznałem szoku.
Ceny barwników dosyć popularnych, jak oranż metylowy, fenoloftaleina, czerwień Kongo i tego typu, jak z kosmosu. Pierwsze co pomyślałem, no to może to jest po prostu wina tego sklepu, że mam tak drogie odczynniki i po prostu, nie wiem, przepłacam, chociaż tak zazwyczaj jest. Okazuje się, że nie. Odwiedziłem pewien serwis aukcyjny i okazuje się, że tam wcale sytuacja nie jest lepsza. Fakt, jest dużo taniej, ale też ceny tych odczynników, tych wskaźników są jakieś, no nie wiem, co najmniej za wysokie. To mnie troszeczkę popchnęło do tego, żeby zainteresować się bliżej tematem i zazwyczaj jest, jak zajmuje się człowiek osobiście, poświęca swój czas, bo najwięcej podejrzewam, że ceny, no to jest przede wszystkim poświęcenie czasu na uzyskanie tych odczynników i ich oczyszczenie, więc to jest najwięcej po prostu kosztów, które wchodzą. Więc skoro poświęcę swój czas i swoje starania, no to powinno być dużo taniej. I faktycznie tak jest. Historycznym wręcz momentem w mojej karierze chemicznej było samodzielne uzyskanie barwnika azowego. Jest to oczywiście oranż. Nie jest to oranż metylowy, jest to bliski krewny oranżu metylowego. Barwnik dosyć ciekawy, bardzo łatwy do uzyskania. Same składniki też nie są trudne do zakupu, można je bez problemu kupić na serwisach aukcyjnych. Nie są też jakieś mega toksyczne. No powiedzmy azotan trzy sodu, no to jednak no, no jest troszeczkę trujący, ale no to jest sól do peklowania, tak? No więc teoretycznie można się zatruć wodą, więc zobaczcie. Zdaje się, że nie ma go dużo. Ale tego barwnika są dwie buteleczki. W tym trzymam jako wskaźnik, żeby zrobić po prostu jakieś doświadczenia. Ta jest do celów ozdobnych. To był tylko pierwszy barwnik. Drugi barwnik, no to była oczywiście czerwień. Tym razem zastosowałem troszeczkę większej ilości. Zobaczcie, uzyskałem całą buteleczkę takiego wskaźnika czerwonego, idealnie czystego, bez chlorków. I całą taką puszkę, cały taki pojemniczek. Tutaj znajduje się trzydzieści cztery gramy, troszkę mniej czystego i trochę bardziej brunatnego, ale dalej szczypta wystarczy, żeby zrobić na przykład miareczkowanie. Co prawda ten barwnik mnie troszeczkę drażni, bo śmierdzi dalej goździkami, ale słuchajcie, jak na dwa i pół mililitra olejku z apteki za kilka złotych oraz odrobinę kwasu sulfanilowego, taka ilość, tak niskim kosztem. Normalnie gdyby ten barwnik był w sprzedaży, bo w sumie nie widziałem jeszcze, żeby taki barwnik w ogóle był, to kosztowałby majątek za taką ilość. Z dwie stówy co najmniej. A tak siadłem, jeden dzień, zrobione, działa. To mnie tylko zachęciło do dalszych prac i poleciałem kilka kroków dalej. Dzięki patronom mogłem zakupić zestaw buteleczek szklanych. Słuchajcie, zawsze zazdrościłem, jak oglądałem filmy ze Stanów Zjednoczonych, że oni mają dostęp do takich malutkich fiolek zakręcanych, jak u nas na leki. Dzisiaj, żeby mieć mnóstwo takich samych fiolek, to jest rzadkość, chyba że ktoś jest, nie wiem, cukrzykiem albo inne ma przewlekłe choroby, no to wtedy może.
Kolejnym barwnikiem, który już dosyć dobrze znam, bo robiłem go no, kilka lat temu. Jest to stary barwnik, to jest chinizaryna. Bardzo bliska krewna alizaryny, którą myślę, że część chemików zna, na przykład alizaryna S do wykrywania związków glinu. Okazuje się, że nasz związek, troszeczkę mniej znany, bo w sumie inaczej jest położenie grup hydroksylowych, e, nadaje się również do wykrywania jonów glinu. I co ciekawsze, tworzy się prześliczny, intensywnie różowy, neonowy kolor, który wręcz daje złudzenie, że coś świeci. I faktycznie, jeśli pobudzimy ten roztwór za pomocą światła U V, zaczyna pięknie na intensywnie pomarańczowo świecić. Fotoluminescencja, o której już kiedyś wspominałem. Cała buteleczka, też go jest sporo. Koszty? Troszeczkę hydrochinonu, który jest stosowany jako wywoływacz, łatwo dostępny. Bezwodnik ftalowy, którego kiedyś kupiłem całkiem sporo, bo aż sto gram. Oraz zatężony elektrolit, kwas siarkowy.
Mam nadzieję, że film Ci się spodobał, przypadł Ci do gustu, że dołączysz do naszej społeczności i będziesz aktywnym widzem, który będzie komentował. Zazwyczaj odpowiadam wszystkim.